Ej ty, oddawaj nam swoje tereny.
Nie, nie oddam.
No to sami sobie je weźmiemy.
Jesteś tego pewien? Litwa, chodź no tutaj.
Ej ty, oddawaj nam swoje tereny.
Nie, nie oddam.
No to sami sobie je weźmiemy.
Jesteś tego pewien? Litwa, chodź no tutaj.
Ej ty, oddawaj nam swoje tereny.
Nie, nie oddam.
No to sami sobie je weźmiemy.
Jesteś tego pewien? Litwa, chodź no tutaj.